Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, dzień dobry, witam serdecznie. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Dariusz Wieczorek, były minister nauki.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa. Dawno nie byłem tutaj u was, ale nic się nie zmieniło.
A nowy minister nauki był w Szczecinie w zeszłym tygodniu, Marcin Kulasek. Pan stał za nim w drugim rzędzie, myślał pan sobie tak z tyłu głowy, kurczę, co poszło nie tak, co zrobiłem źle.
Nie, nie, absolutnie nie. Także to nie, ale w ogóle takiego myślenia nie było.
Już minęło?
No przecież wszyscy państwo żeście obserwowali, jesteśmy ze, ze Szczecina, więc też doskonale państwo wiecie, o co w tym wszystkim chodziło. Ja po prostu wychodzę z założenia takiego, że jeżeli wewnątrz koalicji nie ma zrozumienia i ktoś mi mówi, że przewodniczący związku zawodowego jest sygnalistą, no to nie będę się z koniem kopał. No nie ma to żadnego sensu. Oczywiście wiadomo, że miałem rację, prokuratura to wszystko potwierdziła, więc wszystkie działania, które jako minister prowadziłem, były absolutnie zgodne z procedurami, zgodne z, pra- z prawem. Natomiast ja to też oceniam tak, że rzeczywiście dużo rzeczy robiliśmy wspólnie ze środowiskiem, zaczęliśmy to porządkować. No i ktoś wymyślił sobie taki czarny P R, że nagle z niczego będą robić aferę, bo myślę, że wielu podmiotom, szczególnie prywatnym, nie było na rękę to, co proponowaliśmy, bo chcieliśmy jednak to wszystko uporządkować i chcemy dalej, bo przecież to, co jest w tej chwili robione w ministerstwie, to jest kontynuacja tych wszystkich działań, które były do tej pory.
Mhm.
Zaraz będzie ustawa o szkolnictwie wyższym, projekt tej ustawy, więc to, to wszystko jest okej, no nie?
Mhm. Ale zostawił pan ten temat już, czy jeszcze będzie próba wyciągania konsekwencji w stosunku do dziennikarzy?
A oczywiście, że tak. No sprawy się w tej chwili toczą. Ja nie, nie chcę w tej chwili szczegółowo mówić, ale ja mam wiedzę dotyczącą tego, kto za to płacił, kto to robił, po co to było robione, więc to trzeba wyjaśnić nawet na, na przyszłość, żeby też uważać, co będzie się ewentualnie działo w stosunku do innych ministrów, jak będą tego typu działania podejmowane, żeby też zdawać sobie z tego sprawę. Także te sprawy się toczą.
Wyciągano panu żonę pracującą w Uniwersytecie Szczecińskim. Ja ostatnio byłem na czterdziestoleciu Wydziału Prawa i Administracji, to pańska żona nawet na scenie odbierała wyróżnienie.
No więc to kolejna bzdura oczywiście, bo ja rozumiem, że...
A nie wyróżnienie bzdurą, nie.
Nie, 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 mówię, że to wyciąganie, no bo, bo ja rozumiem, że, że moja żona została zatrudniona w momencie, kiedy zostałem ministrem, natomiast została zatrudniona dużo wcześniej, no i trudno, żeby jak ktoś zostaje ministrem, żeby druga strona nie mogła realizować swoich zadań, swojej, swojej kariery.
<laughs> Mhm.
Tam była oczywiście taka teza, którą też udowodnimy, że kompletnie bzdurna, że nie wiem, żona rektora została powołana tam do Komisji Ewaluacji Nauki. No jak ktoś zna ten system, to wie, że dużo wcześniej trzeba było zgłaszać kandydatury.
Mhm.
Ja jestem ministrem ze Szczecina. Kogo mam wspierać? No te osoby, które znam, osoby ze Szczecina, to jest osoba o wielkim autorytecie. Więc jak była teza mówiąca o tym, że powołałem żonę rektora do komisji ewaluacji, w zamian za to rektor mo- moją żonę gdzieś na dyrektora powołał, no totalna bzdura, to, to, to jest jakby poniżej jakichkolwiek reguł i zasad. No to, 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 to mówię, wyciąganie takich wniosków i, i stawianie takich tez to świadczy o tym, kto te tezy stawia.
Czyli to się działo, ale wynikało z kompetencji.
Ale oczywiście, że tak, no przecież y, nikt chyba kompetencji mojej małżonce nie odmówi, jeżeli chodzi o telewizję i o media. Y, więc kogo ma uczelnia zatrudniać? No fachowców ma zatrudniać, tym bardziej, że y, wcześniej już przecież była tam zatrudniona, więc y, budowała cały ten ośrodek, całą tą telewizję, więc tu, tu absolutnie nie było żadne uniwizje dokładnie, więc, więc tu nie było absolutnie żadnych y, y, tak zwanych deali czy, czy y, jak, jakichś tego typu rzeczy.
Mhm. Uniwizję. Mhm.
To, to, to po prostu jest totalna bzdura i to udowodnimy oczywiście, to nie ma żadnego problemu. Te sprawy w sądzie trwają.
Budżet na naukę i szkolnictwo wyższe nie jest jak z marzeń, mówił minister nauki Marcin Kulasek podczas wizyty w Szczecinie. Trwają rozmowy o dofinansowaniu. Dużo brakuje tych pieniędzy w systemie?
No na pewno, no na pewno każdy minister chciałby więcej i co do tego nie ma wątpliwości. Ja pamiętam ten pierwszy budżet, jak w dwudziestym trzecim roku na dwudziesty czwarty rok żeśmy przygotowywali, no to tam był gigantyczny skok, bo to było dwadzieścia chyba jeden procent wzrostu nakładów na naukę w stosunku do dwudziestego trzeciego roku. Później no, była kwestia polityki rządu, jak ustaliliśmy, że jednak bezpieczeństwo jest najważniejsze i oczywiście to jest prawda, to nastąpił gigantyczny skok wydatków na zbrojenia, na sprzęt wojskowy.
Mhm.
Dzisiaj to już prawie...
Ale w tym bezpieczeństwie nauka chyba też powinna mieć...
I w tym bezpieczeństwie nauka też powinna, i to jest właśnie rozmowa między innymi z ministrem obrony narodowej, no bo rzeczywiście to powinno być tak, że część z tych środków powinno być inwestowane w polską naukę, bo my nie powinniśmy tylko kupować sprzętu na zewnątrz i technologii na zewnątrz w innych krajach.
Mhm.
My powinniśmy wykorzystywać naszą myśl techniczną i, i nie zdradzając tajemnic, to powiem, że jest kilkadziesiąt projektów finansowanych przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju dotyczących tej, tej, tej sfery wojskowej. To są naprawdę, jak, jak widziałem te projekty, to są, to są rzeczy, które aż się prosi, żeby były kontynuowane, realizowane i dobrze było, żeby to było z budżetu M O N u, bo dla nich jest to robione. Tych przypadków mamy dziesiątki, tak? Nie wiem, w, w zeszłym roku wielki sukces Instytutu Lotnictwa, rakieta, która została wyniesiona na, na poziom stu czterech czy stu pięciu kilometrów ponad poziom ziemi, więc to, to jest też do wykorzystania zarówno cywilnie, jak i wojskowo.
Mhm. Drony to chyba też gorący temat.
Drony, no więc jesteśmy absolutnie potęgą, jeżeli chodzi o kwestie związane z technologią dronową. Również
No ale mamy się uczyć od strony ukraińskiej też.
to mamy się uczyć, jeżeli chodzi o kwestie bezpieczeństwa i kwestie ochrony przed dronami.
Mhm. Ochrony przed dronami.
Natomiast proszę zwrócić uwagę na to, ile naszych instytutów i, i szkół wyższych pracuje nad dronami, nad, nad tą technologią, ale również nad tą technologią dotyczącą bezpieczeństwa i ochrony antydronowej, więc też, też już wiem, że, że w tym zakresie te działania są prowadzone.
Wyliczał pan, że skoro wydajemy dwieście miliardów na obronność, to jeden procent powinien być przeznaczony na badania i rozwój, czyli to jest no, dwa miliardy złotych, spora kwota.
Tak, tak. Dwa miliardy. No dokładnie, więc w tej sprawie toczą się rozmowy. Myślę, że rzeczywiście ta, tak to powinno wyglądać.
Bo mówimy o dodatkowych dwóch miliardach, tak?
Mówimy o dodatkowych dwóch miliardach, no bo przecież do tej pory też część środków, jeżeli chodzi o budżet Ministerstwa Obrony Narodowej, jest inwestowane w badania i rozwój, no bo przecież mają swoje szkoły, mają swoje instytuty, więc też zlecają tam różne rzeczy, ale uważam, że to powinny być dodatkowe środki, no bo my naprawdę mamy potencjał do tego, żeby mieć i, i, i własną technologię dotyczącą i wozów bojowych, i, i sprzętu, i amunicji, i, i no bo przecież fabrykę amunicji przygotowujemy, w związku z czym ktoś musi to wszystko projektować, co tam będziemy produkować, więc my ten potencjał naukowy absolutnie mamy i trzeba to wykorzystać.
Mhm. W dwa tysiące dwudziestym szóstym na naukę i szkolnictwo wyższe ma być przeznaczone czterdzieści cztery miliardy dwieście sześćdziesiąt milionów, czyli do czterdziestu sześciu miliardów powinniśmy zdaniem pana dobić.
No to by było bardzo dobre, ale też zwracam uwagę, oprócz tych środków budżetowych, zwracam uwagę na coś, co straciliśmy. Mam nadzieję, że nie, nie jest to do odzyskania w przyszłości, czyli środki z Unii Europejskiej, z tych wszystkich programów, które są dedykowane, jeżeli chodzi o badania, rozwój, bo Unia Europejska stawia na technologie właśnie realizowane tutaj w Europie.
Mhm.
My byliśmy trochę za poprzednich czasów trochę odwróceni od tej Unii Europejskiej, nie korzystaliśmy z tych środków. Ja zawsze po- pokazuję Krajowy Plan Odbudowy. No, do dwieście sześćdziesiąt miliardów złotych, już nie dyskutując pożyczki, dotacje, ogólnie mówiąc, dziesięć procent, osiem do dziesięciu procent powinno być wydatkowane na badania, rozwój, nowe technologie.
Mhm.
To jest dwadzieścia sześć miliardów złotych.
A my niestety wykorzystujemy z K P O może trzy cztery miliardy w tym obszarze badań i rozwoju. Straciliśmy tą szansę, ale teraz trzeba już myśleć o nowej perspektywie i o tym rozmawiać.
Zarówno Lewica, jak i P S L wyrażają gotowość do spotkania z prezydentem Karolem Nawrockim w kwestii związków partnerskich, przekazała sekretarz stanu w kancelarii premiera, pana koleżanka Katarzyna Kotula z Lewicy.
No i dobrze, ostatecznie prezydent musi podpisać taki projekt ustawy.
Mhm.
On budzi oczywiście emocje, natomiast ja studzę te emocje w sensie takim, że ja szanuję swoich partnerów koalicyjnych. No, każdy ma prawo do swoich poglądów. No, P S L ma poglądy bardzo konserwatywne, my mamy poglądy bardzo postępowe. Ja bym też chciał ustawę taką z prawdziwego zdarzenia, jeżeli chodzi o związki partnerskie, no ale trzeba szukać kompromisu. Są dwa warianty. Albo nie przygotujemy tej ustawy w ogóle, bo nie ma większości dla niej w Sejmie, ale to też trzeba naszym wyborcom powiedzieć.
Mhm.
Nie, do, nie, nie zdołamy tej ustawy przegłosować, no bo niestety nie ma dla niej większości. Albo tak jak w przypadku renty wdowiej, co się udało w całej koalicji, trzeba szukać kompromisu i zrobić przynajmniej pierwszy krok. Jak można zrobić ten pierwszy krok? Ja nie widziałem tych ostatecznych zapisów tej ustawy, bo pewnie w czwartek ono dopiero będzie ogłaszane albo w piątek.
Mhm.
To, to warto ten pierwszy krok zrobić. No i też trzeba uczciwie mówić. Jeżeli związki partnerskie czy te sprawy byłyby najważniejsze dla naszych wyborców, to zamiast ośmiu procent mielibyśmy osiemnaście czy dwadzieścia osiem procent poparcia i wtedy w ogóle byśmy nie dyskutowali. Po prostu mógłbym w stu procentach powiedzieć, że taką ustawę zrealizujemy. Natomiast no jest jak jest. Tak, tak, taki jest podział w tej koalicji.
Mhm. Ten temat i jeszcze kolejne już za chwilę poza anteną Radia Szczecin. Zapraszam na radio szczecin kropka p l, gdzie kontynuujemy rozmowę pod krawatem.
Dziękuję bardzo.
Proszę powiedzieć, ale widzi pan to jako kompromis, czy jako, że tak powiem, na grubo, że będą mogły odbywać się w Urzędzie Stanu Cywilnego śluby mężczyzny z mężczyzną, kobiety z kobietą?
Raczej jako kompromis. Nie, nie znam ostatecznych zapisów, bo rzeczywiście założenie było takie, pamiętam takie spotkanie koalicyjne, założenie było takie, żeby w tym roku ten temat zakończyć, czyli albo przegłosować, albo nie przegłosować, bo nie będzie większości.
Mhm.
Więc jeszcze też była prośba do, do P S L u i do Lewicy, żebyśmy siedli i spróbowali się dogadać. I już liderzy sami w tym zaczęli uczestniczyć.
Bo słyszeliśmy też o tym często, że to mają być związki partnerskie po prostu mężczyzny z kobietą, którzy nie chcą brać ślubu, a chcą być w związku partnerskim.
No bardzo wiele jest takich przypadków, więc też zwracamy uwagę na to, że dzisiaj to też wymaga uregulowania. No dzisiaj świat się zmienia. Dzisiaj młodzież nie chce brać ślubów, ale są parami, zakładają rodziny, w związku z czym też oczekują, oczekują takich rozwiązań, więc ja mówię, nie chcę się odnosić do szczegółowych zapisów, bo po prostu tej ustawy tak żeśmy przyjęli, nawet z przewodniczącym Czarzastym rozmawiałem, on mówi, daj spokój, nic ci nie będę mówił, to ogłosimy, to, to dopiero będzie wtedy wiadomo.
Mhm.
No jest propozycja kompromisu taka, jaka jest na dzisiaj możliwa i dobrze, bo w koalicji trzeba się dogadywać. Też trzeba sobie jasno powiedzieć. Przegraliśmy wybory prezydenckie właśnie przez głupie kłótnie w koalicji, gdzie każdy przeciągał na swoje i publicznie mówił, a ten P S L nie chce tego, a ten nie chce tamtego, a, a ten jest zły, ten jest dobry. Ludzie tego nienawidzą, bo jeżeli ktoś już jest i współrządzi, to problemy się rozwiązują przy takim okrągłym stole, jak tutaj jest w studio, a nie publicznie i wychodząc z założenia, że nie wiem, jak coś powiem na swojego koalicjanta, to mi notowania wzrosną.
Mhm. Czy ta trudna koalicja zwana przez was piętnastego października, a przez waszych oponentów trzynastego grudnia dotrwa do wyborów?
Bzdura. Tak.
Czy będą wcześniejsze wybory?
Nie, dotrwa, dotrwa. I powiem więcej, dotrwa i wygra te wybory. Bo widzę, jaka jest determinacja.
Optymista.
No, ja zawsze byłem optymistą, ale też widzę, jaka jest determinacja. Też trzeba wyciągać wnioski z tego, co, co się działo, no bo mówię, no, no, no te wewnętrzne kłótnie pokazywane na zewnątrz nikomu nic dobrego nie zrobiły. Dzisiaj trzeba obserwować, co się dzieje, jeżeli chodzi o partnerów, no bo jeżeli koalicja ma wygrać znowu wybory, no to też koalicjanci muszą się wewnątrz swoich partii poukładać, wszędzie są wybory, więc zaczekajmy, jak te wybory się zakończą, jak się rozwiążą te wewnątrzpartyjne sprawy i ci nowi liderzy, czy nowi starzy, no bo zobaczymy, kto to będzie.
Mhm.
Myślę, że oni po prostu muszą już dać jednoznaczny sygnał do tego, że walczymy o wygraną w następnych wyborach.
Jednocześnie cała Europa skręca w prawo mocno.
No. To fakt.
Widzi pan, jakie są słupki oglądalności w Polsce telewizji Republika w, czy programów pana Stanowskiego.
Tak. Tak, tak. Tak, tak. No tak, natomiast y, z drugiej strony to nie jest powód do tego, żeby załamywać y, ręce i, i poddawać się. Y, doświadczenie uczy, że to jest tak jak sinusoida. Dzisiaj jest trend akurat na, na tego typu rzeczy i jest taki skręt w prawo.
Mhm.
Natomiast jeżeli będziemy w tym wszystkim konsekwentni, będziemy pokazywali, że chcemy normalności w Polsce, że nie chcemy żadnych ekstremizmów, to myślę, że też wyborca zorientuje się, że jednak ta normalność, stabilność jest w tym wszystkim potrzebna. Te dane ekonomiczne są dobre. Plan budżetowy na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, inflacja trzy procent, wzrost P K B trzy i pół procent. Przypomnę, że jeszcze trzy cztery lata temu mieliśmy inflację na poziomie osiemnastu procent. To, to, była, to był największy problem, z jakim mieliśmy do czynienia, czyli te, te galopujące ceny.
Mhm.
Dzisiaj to stabilizujemy. Na szczęście Rada Polityki Pieniężnej też podejmuje decyzję o zmniejszeniu stóp kredytowych, oprocentowania kredytów, więc to da impuls pewnie gospodarce. I myślę, że też jak zaczniemy sygnalizować i lepiej komunikować to, co rzeczywiście robimy i co planujemy zrobić, to też się poprawi sytuacja, jeżeli chodzi o naszych wyborców.
Jednocześnie z drugiej strony ma pan zarządzanie strachem, Mercosur, czy migranci i manifestacja w Warszawie.
No tak. No tak. Tak, tak, tak. No ale to taka jest polityka i dlatego my musimy po prostu to tłumaczyć, z czego to wynika. No ja dzisiaj widzę, pan redaktor czy państwo pewnie nie pamiętają, ale też tutaj w tym studio mówiłem, że jak było to przed wyborami straszenie migrantami, ja mówię, Polska nie będzie przyjmowała migrantów, będzie wyłączona z tego paktu, no bo, bo takie były dyskusje wtedy w Brukseli.
Mhm.
To oczywiście trwa, tego typu decyzje trwają, one są negocjowane, no tak jak to w Brukseli się dzieje, przecież różne państwa mają różne interesy. No i dzisiaj ewidentny sukces rządu Donalda Tuska dzisiaj stara się dyskontować pan prezydent. No to jest normalne, tak, że napisał pismo, mówi o, i napisałem, wszyscy uklękli na kolana i podjęli taką decyzję. No tak do końca nie jest.
Mhm.
Dyplomacja to są nieraz miesiące, nieraz lata dyskusji, rozmów, żeby osiągnąć jakiś tam cel na, na końcu. Natomiast tak będziemy straszeni. No przecież widzicie państwo, co było przed wyborami prezydenckimi. Widzicie państwo, ile szło informacji. Ja to zresztą zawsze powtarzałem w Warszawie, że, że to nie jest tak, że po Szczecinie grasują uchodźcy z nożami, gwałcą, zabijają, odcinają głowy, że to jest totalna bzdura. To, co jest pokazywane w tych mediach społecznościowych, to jest totalna bzdura. No, przekraczam regularnie granice. Wiem też, jak wyglądają kontrole po stronie niemieckiej, że to przecież nie jest tak, że kolejki się jakieś tworzą. No przecież jak przejeżdżamy, to, to wiadomo, o co chodzi. Są kontrolowane tylko te samochody, gdzie potencjalnie mogą być rzeczywiście uchodźcy. Więc to wszystko żeśmy tłumaczyli.
Ale na tych granicach i na tych przejściach granicznych spotka pan co jakiś czas kolegów posłów czy, czy radnych z Prawa i Sprawiedliwości, którzy te filmiki kręcą.
No, no ale takie było, no, no tak. No oni kręcą, no ale, no, no właśnie, no ale to jest robione tylko po to, żeby wzbudzać właśnie te emocje.
Dariusz Matecki
To jest robione tylko po to, żeby pokazywać, że coś dzieje się nie tak. Zresztą dzisiaj mamy ogromnie dużo w nocy, tak, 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 więc zresztą mamy dzisiaj bardzo dużo, ba, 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 dokładnie, mamy bardzo, bardzo dużo tych fake newsów Więc też to jest następna rzecz, na którą musimy zwracać uwagę, bo z jednej strony robią to nasi posłowie z opozycji, którzy pokazują tego typu rzeczy, no ale to jest absolutnie zgodne z polityką Rosji czy Białorusi, którzy przecież sami też przez te swoje farmy trolli robią zamęt w Polsce, bo im gorzej w Polsce, czyli im bardziej będziemy się kłócić, tym lepiej dla Putina i dla Łukaszenki.
w nocy przy lampce jakiejś takiej szumi las. Co tam się dzieje w tym czarnym lesie? Mhm.
No przecież to wiemy, o co chodzi. W każdym kraju Rosja robi to samo przez swój wywiad.
A jak to wygląda w kuluarach, w kulisach tam w Sejmie?
No.
To jest tak, że wy w telewizji się kłócicie, a, a później sobie siadacie przy kawce, czy przy czterdziestu procentach, czy nie?
Powiem szczerze, mam trochę doświadczeń. Wcześniej wyglądało to zdecydowanie lepiej, teraz wygląda to trochę gorzej, czyli już po wyjściu ze studia raczej te emocje nie opadają. Natomiast rozumiem, że pan redaktor też pyta się o, o, o to, co się dzieje w Sejmie, te różne wydarzenia. Ja, ja, ja przyznam się, jak to wszystko obserwuję, to, to tłumaczę ta.
Tam teraz trwa dyskusja, czy w ogóle alkohol sprzedawać w Sejmie, czy nie.
Czy alkohol. No więc ja chcę, no więc ja chcę państwu wytłumaczyć, wszędzie to yy, robię. Nie ma alkoholu w Sejmie, bo już w tej chwili jest wrażenie takie, że wszędzie idziemy tam w tym Sejmie i możemy sobie kupić lampkę wina, alkohol yy, czy piwo. Nie ma alkoholu w Sejmie. Są cztery restauracje na terenie Sejmu. Tam nie ma alkoholu, w ogóle nigdy nie był podawany, więc uspokajam, to nie jest tak, że, że ten dostęp jest cały czas.
Czyli co, spod stołu wyciągaliście?
Nie, alkohol jest tylko w hotelu sejmowym. No i teraz jak słyszę, że nie wiem, w hotelu winka nie będzie można się napić, czy piwa, no to mówię, a, a, a czym ten hotel się różni od innych hoteli, tysiąca hoteli, które są w, w Polsce, więc to też, żebyśmy nie, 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 nie przesadzili w drugą stronę. Natomiast każdy poseł czy posłanka jest odpowiedzialny, wie co robić i powinien być.
Powinien być.
I oczywiście zdarzają się różne ekscesy, tak jak zresztą w dziesiątkach restauracji w Polsce.
Chodzenie po dachach, te sprawy.
No więc właśnie, więc te chodzenie po dachach, no ale to przecież nawet czysto teoretycznie jakby nie było w restauracji sejmowej alkoholu, no to chcę powiedzieć, że naprzeciwko, po drugiej stronie ulicy są sklepy całodobowe, w związku z czym nie ma żadnego problemu, tylko wtedy będzie to się działo tak, że po prostu poseł będzie przynosił do restauracji butelkę wina i tam będzie to rozpijał. Pytanie, czy, czy, czy nie wylewamy dziecka z kąpielą. Jestem absolutnie za tym, żeby był, była Zabroniona sprzedaż alkoholu od dwudziestej drugiej do szóstej. Bo co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Zresztą Klub Lewicy taki projekt ustawy.
W hotelu sejmowym.
Nie, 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 w sklepach, w sklepach.
W ogóle w kraju. Mhm.
Natomiast w hotelach, czy, no to, to, to by było bez sensu. Nie wiem, czy gdzieś na świecie są tego typu zakazy, jeżeli chodzi o restauracje. Natomiast w sklepach tak, no bo, bo to widać nawet po doświadczeniach szczecińskich. Jest zdecydowanie mniej tych interwencji, mniejsze obłożenie na sorach, w szpitalach, więc to, to jest absolutnie dobry kierunek.
Mhm. Niebawem odbędzie się kongres zjednoczeniowy, na którym zapadną ostateczne decyzje co do działającej od niemal ćwierć wieku partii Donalda Tuska. Będzie nowa nazwa, nowe logo. Czego możemy się spodziewać?
Znaczy nazwa to chyba Koalicja Obywatelska, tak, tak jak to było, no bo tak mi się wydaje, no nie, nie, nie wiem, nie znam tych wewnętrznych ustaleń.
Tak? Już
Ostrożny byłbym, jeżeli chodzi o wprowadzanie nowych nazw, no bo jednak każda partia ma swoją tradycję, jednak się kojarzy z jakąś tam nazwą, no,
robisz nazwę Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni i Szymon Hołownia nie startuje w wyborach na przewodniczącego i się robi kłopot.
no właśnie, i się robi kłopot, więc, więc dlatego, dlatego też bym był tu ostrożny, ale dobrze, to są decyzje tego środowiska, bo przecież i Nowoczesna, i Inicjatywa chcą chyba w, w tym projekcie uczestniczyć, tak przynajmniej takie były zapowiedzi. We wszystkich partiach te wybory się odbędą, w związku z czym to jest bardzo ważne, żeby przejść ten proces wyborczy i niech liderzy nowi, starzy nowi liderzy po prostu niech ze sobą siądą i po tym całym procesie wyborczym niech po prostu powiedzą, dobra, do końca kadencji zrobimy to, to, to i to i idziemy po zwycięstwo w wyborach w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Ja naprawdę wierzę, że ta koalicja będzie rządziła w następnej kadencji.
Park Narodowy Doliny Dolnej Odry powstanie, czy prezydent Nawrocki nie podpisze?
Myślę, że powstanie, chociaż tam jest emocji dosyć sporo, natomiast
No i minister Bogucki szepczący do ucha panu prezydentowi.
no tak, no, no myślę, że prezydent też po tych różnych wydarzeniach, czyli słuchając tych podszeptów, nie wiem, a propos ustawy wiatrakowej, czy a propos ustawy dotyczącej migrantów, słuchał tych podszeptów, zawetował, no i później musiał szybko podpisywać przed końcem września chociażby ustawę dotyczącą właśnie obywateli ukraińskich na terenie Polski, no bo to są rzeczy, które wynikają obiektywnie z potrzeby. Więc tutaj też apeluję do pana prezydenta, żeby zobaczył, z czego to wszystko wynikało, jak te decyzje powstawały, jakie są decyzje samorządów, no bo Prezydent i kancelaria mówi, że działa zgodnie z interesem publicznym. No więc jeżeli tak jest, no to też trzeba się samorządów zapytać. Jeżeli samorządy uważają, że to jest dobre rozwiązanie, to bym się nie zastanawiał, trzeba podpisać.
To teraz będziemy kończyć rozmowę, tylko zapytam, bo mam tutaj Dariusz Wieczorek, były minister nauki. Czy wolałby pan, żeby inaczej się pożegnać? Już ma pan dosyć, już ma pan dosyć tego wypominania.
Nie! <laughs> Nie, nie, ale to nie jest wypominanie. To, to, to mm, prawda jest taka, że to jest tak przyjęte, że jak ktoś był premierem czy ministrem, to już jest do końca życia. To więc to, to naprawdę wspaniały moment. Ja zresztą kontynuuję współpracę ze środowiskiem, no bo przecież jestem wiceszefem Komisji Edukacji i Nauki.
Mhm.
W związku z czym tu się absolutnie nic nie zmieniło. Cieszę się ogromnie, że też do dzisiaj to, to wspominają i środowisko wspomina, że byłem chyba pierwszym ministrem, gdzie środowisko wypowiedziało się w piśmie do premiera, że, że absolutnie wspiera te wszystkie moje działania, więc jednoznacznie stanęło po mojej stronie i z tego się cieszę. To jest wielka satysfakcja.
Bo pan dużo po kraju jeździł, spotykał się w, w uczelniach.
No tak, i to robię, i to robię dalej.
Za Pogonią Szczecin pan jeździł.
Tak, za Pogonią też jeździłem i będę jeździł, także, także no się...
Akurat spotkania były z uczelniami tam, gdzie grała Pogoń mecz.
<laughs>
Przypadek.
A to chyba przypadek zupełny, to chyba zupełny przypadek, ale to dalej tak będzie.
Przypadek. Były, były minister nauki Dariusz Wieczorek był moim i państwa gościem w rozmowach pod krawatem. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję, wszystkiego dobrego.